Tworzenie i prowadzenie podcastów. Rozdział osiem. Budowanie społeczności i interakcja z słuchaczami. ósmego kwietnia zbieranie feedbacku i jego wykorzystanie. Zagadnienia. osiem kropka cztery kropka jeden. Dlaczego feedback jest ważny? osiem kropka cztery kropka dwa Metody zbierania feedback. osiem kropka cztery kropka trzy Narzędzia do analizy feedback. osiem kropka cztery kropka cztery. Jak skutecznie wykorzystać feedback? osiem kropka cztery kropka pięć Przykłady wykorzystania feedback. osiem kropka cztery kropka sześć Podsumowanie. Lepsze zrozumienie słuchaczy. Feedback pozwala na lepsze poznanie oczekiwań, preferencji i potrzeb słuchaczy. Poprawa jakości podcastu. Opinie odbiorców mogą wskazać obszary, które wymagają ulepszeń, co prowadzi do wyższej jakości treści. Zwiększenie zaangażowania. Regularne zbieranie i reagowanie na feedback buduje lojalność i zaangażowanie społeczności. Rozwój i innowacje. Feedback może inspirować do wprowadzania nowych pomysłów i formatów. Ankiety online. Google Forms, darmowe narzędzie do tworzenia ankiet, które pozwala na łatwe zbieranie i analizowanie odpowiedzi. SurveyMonkey, zaawansowane narzędzie do tworzenia ankiet z rozbudowanymi opcjami analizy. Typeform, interaktywne i atrakcyjne wizualnie formularze ankietowe. Komentarze i recenzje. Platformy podcastowe, czytanie komentarzy i recenzji na platformach takich jak Apple Podcasts, Spotify czy Podchaser. Strona internetowa podcastu, umożliwienie słuchaczom zostawiania komentarzy na stronie internetowej podcastu. Media społecznościowe. Facebook, Twitter, Instagram, monitorowanie komentarzy, reakcji i wiadomości od słuchaczy. Hashtagi, używanie specyficznych hashtagów do zbierania opinii na temat odcinków. E-maile. Newslettery, zachęcanie subskrybentów do dzielenia się swoimi opiniami poprzez e-maile zwrotne. Specjalne adresy e-mail, utworzenie dedykowanego adresu e-mail do zbierania feedbacku od słuchaczy. Fora i grupy dyskusyjne. Reddit, tworzenie subredditów związanych z podcastem i monitorowanie dyskusji. Discord, tworzenie serwerów, gdzie słuchacze mogą dzielić się swoimi opiniami i uwagami. Bezpośrednie rozmowy. Wywiady, przeprowadzanie wywiadów ze słuchaczami, aby uzyskać bardziej szczegółowe informacje. Spotkania na żywo, organizowanie spotkań i intów, gdzie można bezpośrednio porozmawiać ze słuchaczami. Google Analytics. Monitorowanie ruchu na stronie internetowej podcastu, analizowanie zachowań użytkowników i ich interakcji z treściami. Hotjar. Narzędzie do analizowania zachowań użytkowników na stronie, z opcjami tworzenia map cieplnych i nagrywania sesji użytkowników. Social Media Analytics. Narzędzia analityczne dostępne na platformach społecznościowych, takie jak Facebook Insights, Twitter Analytics, Instagram Insights. Feedback Analytics. Wallaroo, narzędzie do zbierania opinii bezpośrednio na stronie internetowej i analizowania zebranych danych. User Voice, platforma do zbierania, analizowania i wdrażania sugestii od użytkowników. Regularna analiza. Systematyczne przeglądanie zebranych opinii i danych. Identyfikacja powtarzających się tematów, uwag i sugestii. Priorytetyzacja. Określanie, które kwestie są najważniejsze i wymagają natychmiastowej uwagi. Klasyfikowanie feedbacku według kategorii, takich jak treść, jakość dźwięku, format, et cetera. Wdrażanie zmian.
Wprowadzanie ulepszeń na podstawie zebranych opinii. Testowanie nowych rozwiązań i zbieranie feedbacku na temat wprowadzonych zmian. Komunikowanie się ze słuchaczami. Informowanie słuchaczy o wprowadzonych zmianach i wyjaśnianie, jak ich feedback przyczynił się do poprawy podcastu. Podziękowanie słuchaczom za ich wkład i zachęcanie do dalszego dzielenia się opiniami. Monitorowanie efektów. Obserwowanie, jak wprowadzone zmiany wpływają na zaangażowanie i satysfakcję słuchaczy. Kontynuowanie zbierania feedbacku, aby upewnić się, że wprowadzone poprawki są skuteczne. Poprawa jakości dźwięku. Feedback wskazujący na problemy z jakością dźwięku może prowadzić do inwestycji w lepszy sprzęt nagraniowy i oprogramowanie do edycji. Zmiana formatu odcinków. Opinie słuchaczy mogą sugerować, że preferują krótsze lub dłuższe odcinki, co może wpłynąć na zmianę długości przyszłych nagrań. Rozbudowa tematów. Jeśli słuchacze często proszą o więcej informacji na określony temat, twórcy mogą zdecydować się na bardziej szczegółowe omówienie tego tematu w przyszłych odcinkach. Wprowadzenie nowych segmentów. Sugestie dotyczące dodania nowych segmentów lub elementów do podcastu mogą prowadzić do wprowadzenia quizów, wywiadów czy sesji Q i A. Podsumowując, zbieranie i wykorzystywanie feedbacku od słuchaczy jest kluczowym elementem w procesie tworzenia i prowadzenia podcastu. Regularne monitorowanie opinii, analiza zebranych danych i wprowadzanie odpowiednich zmian pomaga w ciągłym doskonaleniu treści oraz budowaniu silnej i zaangażowanej społeczności. Tworzenie i prowadzenie podcastów. Rozdział osiem. Budowanie społeczności i interakcja z słuchaczami. ósmego kwietnia zbieranie feedbacku i jego wykorzystanie.